Super Mario Bros. Film opowiada o braciach hydraulikach Mario i Luigim, którzy porzucili swoją poprzednią robotę i postanowili otworzyć własny biznes. Swoje oszczędności wydali na reklamę swojej firmy. Jednak nie wiedzie im się i wszyscy mają ich za pośmiewisko. Podczas oglądania w telewizji Mario zauważa, że Brooklyn ma kłopoty i wraz z bratem Luigim postanawia uratować to miejsce od zalania. Podczas realizacji planu nasi bracia zostają wchłonięci przez rurę do innego świata. Jednak nie razem, a rozdzieleni. Luigi trafia do królestwa Bowsera, a Mario do Grzybowego Królestwa, gdzie poznaje księżniczkę Peach. Mario postanawia pomóc księżniczce Peach ocalić jej królestwo oraz uratować swojego brata z rąk Bowsera. Film inspirowany jest grami Nintendo z uniwersum Mario. Oprócz Mario pojawiają się takie postacie jak Luigi, Bowser, księżniczka Peach czy Donkey Kong. Dla fanów gier to nostalgiczna podróż pełna easter eggów, a dla dzieci fantastyczna przygoda, bo to film familijny. Nie trzeba znać gier, żeby dobrze się na tym filmie bawić.